Aïcha, Aïcha, écoutez-moi.
Trzymajcie kciuki za mój szalony pomysł. Ale cieknie nam paliwo.
Wow. Od razu do wody i
Pięknie tu jest.
Tato, wjedź tam.
No niestety, takie są uroki tutaj w Tunezji. Rzeczywistość, słuchajcie, to jest taka rzeczywistość. Chcieliśmy zrobić fajne zdjęcia, ale nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, ponieważ zobaczcie, naprawdę dużo, dużo śmieci. A zachód słońca jest piękny. Widziałeś to autko? Zielone?
No, no.
Piękne.
To jest taka typowa e, samochód w lat osiemdziesiąt.
Tak? Nie wiem, nie wiem, mnie jeszcze nie było.
Tak. Tak, te,
No trochę za późno przyjechaliśmy, nie?
te miasto, wiesz, wiesz, ta, ta Sidi Bou Said, Sidi Bou Said to jest pierwsze miasto, które robiło drzwi niebieskie i budynki są białe.
Uwielbiam te niebieskie drzwi. Mesio, a może u nas zrobimy? Tak?
Tak, w całym świecie.
Słuchajcie, Mesio, Mesio o wszystkim wie.
Tak, później powtarzali nas w Grecji.
Tak?
No, tak.
Muszę to sprawdzić. Tutaj musimy jeszcze, słuchajcie, musimy jeszcze tutaj w dzień przyjechać, jak y, będą sklepiki otwarte, też będzie fajnie. A tu, a tu jeszcze żółte, też ładne.
Ale
Ten piękny, tak.
To co? Próbujemy.
Póki co oglądamy. Cześć wszystkim! Słuchajcie, zaczęłam nagrywać vloga i zapomniałam się z wami przywitać. Życzymy wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami.
z nami.
Nie, tak szczerze musimy w dzień przyjechać. Wiesz, jak będzie dobre światło, bo już prawie nic nie widać.
To jest, nazywa się Bambaluni to jedzenie.
Co, co, co? To kupimy teraz?
Tak,
Tak, tak.
Słuchajcie, to w takim wypadku ja uważam, że teraz wam nagramy, co będziemy pili i jedli w Sidi Bou Said, a już e, za kilka dni też wrócimy tutaj i wtedy też nagramy tutaj bardzo fajne miejsca są do robienia zdjęć.
tutaj jest. No. Tu schodzi taki malutki.
Zobaczcie, jaka jest kolejka.
Dobra, trzyma się malutki.
A, to takie w tłuszczu robione, tak?
Wala my.
Czyli jedzenie, którego ja najbardziej unikam.
Ja lubię takie jedzenie.
Obrzydliwy.
Dégueulasse?
Dégueulasse.
Yy, cytryna? Really?
Ouais.
Dégueulasse? Maja, jak twoja truskawka? <laughs> Nie za bardzo.
Mama, kto...
Bambalony.
Jak to się, jaką ten ma nazwę?
Bambalony.
Bambaluni. Bambaluni. Bambaluni?
Twój limonad.
Ty słyszałeś? Twój, ona już odróżnia mój i twój. Ona musi częściej do nas przyjeżdżać.
Mon, mój.
Mój, twój,
Ton.
Tak.
brawo! Wybieramy obraz do nowego domu. Ta fajna i ta fajna kobietka. Póki co wybieramy. Piękne są, naprawdę.
Le baron d'Arlanger.
هذايا فيها d'Erlanger d'Erlanger هذايا هو كانت قبل تونس سيدي بوسعيد كانت بيضة وخضراء.
A, to był, wcześniej było biała i zielone. I ten pan da,
Tak?
وهذايا هذايا اللي
da...
Zmienił.
عطى l'ordre باش تولي بيضة.
Zmienił. Muszę przeprosić widzów. Ja, ja muszę przeprosić widzów. Właśnie okazało się, że ten kolor biały i niebieski przyszł z Grecji.
Tak. Mówiłam.
Tutaj są bardzo ładne obrazy, bo pan jest artystą. A?
Słuchajcie, kto chce bezpłatną reklamę, to zapraszam do Mesia.
Oh, ah, yeah. Comme si je n'existais pas. Elle est passée à douter de moi. Sans un regard, reine de Saba. J'ai dit Aïcha pour tout et pour toi. Voici les fins de tes jours. Aussi un retour de ton cours. Et les fruits, miel et دنيا ما ما عايشة سيتما. Oh Aïcha, Aïcha, écoutez-moi. Aïcha, Aïcha, ton papa. Aïcha, Aïcha, regardez-moi. Aïcha, Aïcha, ton papa. Hey.
Eliasku, co ty tam masz na głowie? <laughs> Czapka! Uj, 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 uj. Słuchajcie, wracamy do was kolejnego dnia. <laughs> Tutaj wszyscy śpią. Mamy godzinę, nie wiem którą, chyba trzynastą czy czternastą. Nagrywałyśmy z Aiszą odcinek, początek odcinka. Słuchajcie, co chciałam wam powiedzieć, że Porównajcie sobie, to jest ten sam rozmiar. To jest Crocs, który nie był na słońcu przez pięć godzin, a to jest drugi Crocsik, który był na słońcu. Jak widzicie, to jest rozmiar ten sam, osiem dziewięć, osiem dziewięć. Aisza, który był na słońcu?
Ten.
Widać od razu, zobaczcie, jak on się skurczył. On nie był za długo na słońcu, ale tak przez przypadek. Elias go zapomniał na podwórku i... No i już nie ma. I, i już po kroksach, o, tak wam powiem, już po kroksach. Przy tym, że Elias ma taką, wiecie, szerszą stópkę, więc <laughs> nie ma szans. Słuchajcie, ogólnie dzisiaj mamy tylko trzydzieści dwa stopnie, więc całkiem e, przyjemnie jest. <laughs> Ja widzę, tam Maja gdzieś ucieka. I jest e, wiecznie, więc e, nie byliśmy jeszcze nad morzem, może później. Dobrze! <laughs> Może później pojedziemy tak e, po prostu, nie wiem, na zachód słońca. Majusia, co ty tam uciekasz? Maja, słuchajcie, Maja coś kombinuje. O, teraz widać, jaki mamy wiatr, trochę czuć. Ale ogólnie naprawdę przyjemna pogoda, nie jest gorąco, naprawdę jest dobrze. <laughs> Słuchajcie, ja mam, ja mam super pomysł, naprawdę. Nie pomyślałam wcześniej, że po prostu, zobaczcie, ta malutka akurat nie ma e, klapek, klapków, klapek, klapek, ona ma tylko sandałki, więc postanowiłam, że po prostu też tego drugiego kroksa sobie skurczę, nie? Wrzucę na słońce na pięć godzin i będziemy mieli drugiego skurczonego kroksa.
Tylko odwieź pięć godzin.
Ale nie jestem pewna, czy właśnie w tym słońcu. Słuchajcie, wtedy było około czterdzieści stopni i dlatego on tak się skurczył. A dzisiaj jest, można powiedzieć, nawet zimno, wiecie, trzydzieści dwa stopnie, no to nawet w Polsce ostatnio tak było, więc nie wiem, zobaczymy. Niech sobie poleży, będę porównywać. Elias! Z tą czapką swoją! Robisz tyle hałasu. Myślę, że po prostu będę przychodziła, sprawdzała. Elias! Mam nadzieję, że może uda się wyłapać e, chwilę i te kroksy po prostu jednakowo się skurczą. <laughs> Trzymajcie kciuki za mój szalony pomysł. Przyjechaliśmy na plażę, ale słuchajcie, zobaczcie, jakie są fale ogromne.
Łapka w górę.
Łapka w górę!
Łapka w górę.
Robimy raz, dwa, trzy. Wow!
Gdzie są nóżki? Tu są nóżki! Słuchajcie, wracamy do was kolejnego dnia. Mieliśmy dzisiaj pojechać na fajną plażę, ale, ale cieknie nam paliwo. Tadam. A już za dwa dni mamy prom powrotny, więc jestem ciekawa, czy uda nam się naprawić auto. Naprawdę te przygody to mnie już po prostu przytłaczają. Tu Aisza zajęła, odpoczywa. Jest mina płacze? Tak? Tu coś się dzieje. Słuchajcie, kończymy już na dzisiaj. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych vlogów. Pa, pa!